Bym cię kurwa wjebał w dupę bez gumy, rozumiesz? Pięść bym jeszcze dokładał do odbytu, kurwa mać. Taką akcję, żebym tu miał i chuj.
Aha.
Sobie taki, taki Phelps to może kurwa w kilku kategoriach zrobić do tego.
Ale, ale kurwa, to bądź każdym stylem najlepszy. Nie no ty, ja gadam z debilem, ja gadam z debilem.
No dobra, no dobra, ale poczekaj, dobra, ale daj- Kurwa, daj dokończyć, daj dokończyć, daj, daj dokończyć.
Idź kurwa, buduj zamki w Minecraft, spierdalaj stąd. Nie, wypierdala stąd, chłopcze.
Słaby.
Ale wiesz, że do walki się ten...
No wiem, ale to i tak nie będzie równo. On tu na takiego mocnego chłopaka wygląda.
Co? Co?
Dobrze.
Co ty pierdolisz? Ty chuja robisz? Siedzisz przed kompem i napierdalasz cztery chłopacy, przynajmniej coś trenują. Nie no, ty jesteś kurwa serio ograniczony, pieseczku malutki.
Ale Rybciowski musi, musi cię dupa piec, co?
Jak ty jeszcze na, na świecie cię kurwa nie było, to ja chłopie już rekordy Polski napierdalałem w pływaniu, a ty coś pierdolisz.
Kiedyś się śmiałeś z Zonego, że masz więcej follow?
Jeszcze W P mi w niku se daje. Czemu ty dajesz se W P w niku, jak jesteś takim pierdolonym debilem i nawet kurwa nie wiesz co ja robiłem w życiu? Zbanujcie tego W P mi bodzia. Kurwę jebaną. Na dziesięć minut, może się ocknie.
A może to jest prawdziwy bodzia?
Jebany.
Dobra, po- powtórz ten, powtórz.
No, że ten, że się śmiałeś, że miałeś więcej od niego follow, a teraz siedzisz na jego...
Se popływać z delfinami, a tak to... No, kiedyś sobie kupiłem rower, no i co? No i, no i tyle. Tak to...
Rower se zawsze kupisz, kurwa.
Nie, ale na przykład rowery też mogą wyginąć.
<laughs> No właśnie.
Nie, no ty ku... O kurwa! Ty zaraz wyginiesz, chłopie, gadając takie głupoty, nie?
Na przykład metal. Aha, czyli...
Dobrze, to nie daj.
No i nie daję.
A, il, a ile, ile miesięcznie wypierdalasz na jakieś fast foody, które są totalnie useless?
Zero złotych.
Mhm, no, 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 no.
A ty ile?
Od siedmiuset do dwóch tysięcy. Pachnie, gościu, ja pierdolę.
Masz tego.
Dziękuję. Ale gorąco, ja pierdolę. Ach.
Jakby cię tygrys ugryzł taką tam.
Elo? Ale ze mną poleciał.
Ląduj po moje ciało.
Dobra.
Kurwę gorące. Odparzyłem się.
Czaisz?
Ej, dobra.
Ruchanie, seks, hej.
Ej, kupiłem sobie ten. Ej, jem!
Ja mam nadzieję, ja mam nadzieję,
Właśnie chciałem powiedzieć, że to sobie kupiłem.
O kurwa, ale się zjebałem.
że to była buzia. O nie.
Zabawnie.
<laughs> Ja myślałem, że to buzią robię.
Kupiłem sobie taki obiad.
O nie, no nie będę gonił psa. Ale też jest taki bezbolsowiec jebany, że nie wyląduje, tylko będzie leciał jak najdłużej.
Ja go gonię. <laughs> Ja go tutaj.
Ja też go kurwa gonię.
A co?
A ciekawe jak się z tym czuję, że właśnie za jakieś pół...
Troszeczkę niżej trzeba, żeby... O ty! Chłop na balonach bije, ty!
Ale że gościu na balonach kurwa leci w kosmos i nas wali?
<laughs>
Ja pierdolę!
Albo dźwięk jak ktoś się szczeliną wypierdalał w kosmos.
Zony kasztan na czacie.
O kurwa, pa jak be bekę pod pachą niosę, jak Gragas.
Ja też widziałem.
Co jest kurwa? Co jest kurwa? Uwięziło mnie, no przecież... Ja mam na poważnie grać w taki kom...
No nie graj w taki komputer.
Co jest? No ale zobacz, co się dzieje! Nie no to... Szczerze? dwieście tysięcy V-Bucksów i jeszcze będę grał w tą grę, nie? pięćdziesiąt kewa straciłem przez jakieś działo, kurwa, bo przenikam przez ściany.
Ale chłopski.
Julia Herek, okej.
O kurwa.
Maciek, bo ja mam do ciebie pytanie.
Słucham.
Zaadoptowałbyś mnie? Proszę.
No, nie, chyba nie. Za małą mam chatę.
Za mało? Ale to ja mogę z psem spać w jednym tym.
E, a gdzie mieszka?
<laughs> Ale pies śpi ze mną w pokoju.
Gdzie mieszka?
Ej, to jest taka brunetka, ta Julia Herek?
Tak, a co?
No właśnie.
Fajna.
Ja pierdolę.
E, a,
Nie, ale ty jesteś głupi.
O, dobra, idę, nara.
a jest z Bydgoszczy? Tak?
Tak, jest w Bydgoszczy.
Nie. Ja to mam kurwa chill. Płacę dwadzieścia złotych. Babeczka mnie goli na przystojnego skurwysyna. Matki mnie pragną.
Zobacz jaki kilofik.
Niezły kilofik. Proszę nie obrażać graczy, którzy grają na konsolach. Ale niestety trzeba ich obrażać, wiesz? Za ile dzisiaj masz outfit na sobie? Mam majtki z dziurą na, na jajach. Nie pokażę wam. Musicie mi uwierzyć.
Ile dolarów?
Nie wiem, z pięć złotych? Z takiego kosza z ciuchami. Koszulka Hamela. Nie wiem, z pięć dyszek. I skarpety w żaby. Żółte. Od mamy na urodziny dostałem takie.
O, to jak mamy odrodziny, to dwie stówy przynajmniej.
Mm-mm. To bezcenne.
<laughs>
Jak on kupi trzydziestego pierwszego i potem pierwszego to będzie miał dwa miesiące, on tak myśli.
O kurwa. O ty kurwo jebana pierdolona.
Zrozumiałeś mnie czy nie?
Nie, bo kichałem. Na zdrowie dziękuję.